Dzień dobry. Muszę coś powiedzieć. Więc mam przed sobą coś, z czego będę za chwilę korzystał, przynajmniej będę próbował korzystać, ale zanim o tym, to ten film będzie trochę inny niż pozostałe filmy. Wszystko dlatego, że ma on wprowadzić w taką, no nazwijmy to roboczo, miniserię. Zobaczymy, czy to przerodzi się w jakąś większą serię na tym kanale i chciałbym po prostu, żeby odsyłając do niego, każdy mógł tak jakby zrozumieć zamysł tej serii. A jest ona związana z filmem, który wypuściłem w listopadzie, w którym pokazywałem, jak zbudowałem czujnik dwutlenku węgla, który wskazuje, czy trzeba wywietrzyć jakieś pomieszczenie. Wszystko dlatego, że gdzieś wyczytałem, że duże stężenie dwutlenku węgla wpływa na wydajność pracy. Ja pracuję w zamkniętym gabinecie i po prostu chciałem wiedzieć, czy to już. I owszem, można taki czujnik kupić gotowy, ale ponieważ zawsze chciałem się nauczyć budować takie urządzenia, to udało nam się skontaktować z firmą Botland i we współpracy z tą firmą na bazie Arduino zbudowałem taki czujnik. Niedoskonały na pewno, ale jednak przynajmniej sprawiał wrażenie działającego. I teraz jestem bardzo zadowolony z tego, że jakieś tam podstawy opanowałem, natomiast jeden komentarz, który przeczytałem pod tym filmem, rzucił mi się w oczy. Komentarz, który nie chcę, żeby tutaj był odbierany jako agresywny, ale który wypunktował dwie bardzo ważne rzeczy. Po pierwsze, nie znam się na elektronice, nie znam się na programowaniu Arduino na tyle, żeby wypowiadać się jako ekspert. Jeżeli popełniłem jakiś błąd w tym kontekście, no to rzeczywiście biorę go na barki. Natomiast rzeczywiście znam się na przykład na czujnikach elektrochemicznych i o tym mogłem powiedzieć z dużo większą pewnością. I zdecydowanie zgadzam się, że w tym wypadku powinienem mocniej być może podkreślić, że nie jestem ekspertem, jeżeli chodzi o ten aspekt elektroniczny, ale jednocześnie ten komentarz w pewien sposób podciął mi skrzydła. Podciął mi skrzydła dlatego, że zarzuciłem ten projekt, w sensie nie dokończyłem go nigdy i nie jestem z tego powodu dumny, zadowolony, bo chciałem się czegoś nauczyć, zacząłem się czegoś uczyć i w momencie przeczytania takiego komentarza, który na pewno nie miał na celu mnie jakoś odstraszyć od tego, nie, o to nie posądzam autora, to jednak taki efekt uzyskał. I wydaje mi się, że czynników, które na to wpłynęło, powodów jest więcej. Po pierwsze, bardzo dużo czasu spędzam na produkowaniu treści dla Was. Dużo więcej niż może się wydawać po częstotliwości publikacji.
I po prostu pomyślałem, że skoro rzeczywiście nie jestem w stanie dowieść wiedzy w stu procentach eksperckiej, to e, można ten czas przeznaczyć w takie miejsca gdzieś tam biologii, chemii, fizyki, genetyki, e, gdzie jestem bardziej kompetentny i szybciej mogę taki poziom odpowiedni do tego, żeby zrobić film naukowego bełkotu uzyskać. Ale wydaje mi się, a w zasadzie jestem przekonany, kiedy to wszystko sobie przeanalizowałem, że nie chcę się zamykać w takiej bańce typa, który wszystko wie, albo typa, który wie rzeczy, o, że o, Dawid to wie rzeczy, bo całej masy rzeczy nie wiem, w całej masie rzeczy się mylę. I wydaje mi się, że to jest dobra okoliczność, zwłaszcza że Botland był na tyle miły, że cały czas dopytywał, czy robimy coś dalej, więc uważam, moi drodzy, że będziemy robić coś dalej. Że zrobimy taką serię, którą roboczo nazwałem Dawid do roboty, albo do roboty, takie wiecie, z mrugnięciem oka, i pokażę wam w tej serii, jak próbuję się uczyć rzeczy i jak te rzeczy mi też nie wychodzą, jeżeli chodzi o elektronikę, a jednocześnie cały czas w każdym takim odcinku będę chciał dowieść jakąś wiedzę. I teraz na przykład tutaj w tym zestawie, który na początek dostałem, mam między innymi takie komponenty, niech, na, niech no ja je znajdę. Jest. No z tej odległości tego nie widzicie, więc teraz z bliższa sobie pooglądacie. To jest ładowarka U S B C, czy wejście na ładowanie U S B C.
No i już spieszę z pierwszymi wyjaśnieniami, bo zanim opublikowałem ten film, dałem go do obejrzenia mądrzejszym ode mnie ludziom i okazało się to, co ja nazwałem ładowarką U S B C, jest oczywiście złączem czy modułem U S B C. To, że ja zamierzam tam wtykać przewód i z pomocą tego gniazda, tego złącza ładować cały system, to jest jedno, ale nie pozwala to nazwać tego ładowarką, więc mój błąd. Tak jak mówiłem, w tych kwestiach elektroniczno-robotycznych to się może w przyszłości w tej serii powtarzać, więc przyzwyczajajcie się. Mam nadzieję, że będę szybko je sprostowywał, tak jak teraz.
I na przykład będzie trzeba tutaj dolutować te piny. Więc zaopatrzyłem się w lutownicę precyzyjną, z którą nigdy w życiu nie pracowałem. Jeżeli miałem przyjemność, albo no w moim wypadku nieprzyjemność lutowania czegoś, to robiłem to takimi najtańszymi lutownicami z rozgrzewającym filamentem, gdzie nie wiadomo jaka jest temperatura, więc kupiłem lutownicę precyzyjną. Będę się próbował nauczyć sensownie to lutować, żeby móc z tego później korzystać i jednocześnie wykorzystam to jako okoliczność do opowiedzenia na przykład, dlaczego metale przewodzą prąd, albo dlaczego stop lutowniczy składa się z tego metalu, a nie z innego i co tam jeszcze w tym stopie lutowniczym może być i po co.
W ten sposób będę chciał połączyć no, przyjemne z pożytecznym, przyjemność uczenia się nowych rzeczy i jednocześnie pokazanie wszystkim, że no, błędy się zdarzają. Jeżeli się zdarzą błędy, to wy te błędy zobaczycie. Pomysłów jest kilka, no wiecie, silniczek krokowy. No, dlaczego on ma taką, a nie inną jednostkę, która go charakteryzuje? Co jest tutaj ważne? Fizyka. To też można zbadać, a jednocześnie będę starał się opanować funkcjonowanie sterownika tego silnika. Więc, moi drodzy, jeżeli kiedyś zobaczycie na tym kanale, że pojawia się seria Dawid do roboty, to ona będzie o tym. Właśnie o tym, jak rzeczy mogą mi się udawać albo nie udawać i przy okazji, co naukowego mi się z tym skojarzyło, o czym uznałem, że ciekawie będzie opowiedzieć. I teraz y, ważna kwestia jeszcze. Bardzo dziękuję Botlandowi, do góry nogami logo, jestem idealnym influencerem, który będzie mi partnerował czy towarzyszył na tej ścieżce uczenia się robotyki czy elektroniki, nie chcę tego nazywać robotyką. Jeżeli chcielibyście robić te rzeczy razem ze mną, to w opisie tego filmu i w opisie każdego filmu e, będzie jakiś kod promocyjny od Botlandu. E, Nie chcę mówić na co, bo te kody będą się zmieniały, tak jak projekty będą się zmieniały, albo rzeczy, które będę robił, będą się zmieniały, więc w pierwszej linijce opisu na YouTubie pod tym filmem znajdziecie kod promocyjny i opis na co jest, czyli nie wiem, na silniki krokowe albo dokładnie na ten projekt, który właśnie zaczynamy, i jednocześnie link do najnowszego filmu w serii, który właśnie się ukazał. Więc możecie to śledzić. Jeszcze raz pięknie dziękuję Botlandowi, że po pierwsze są bardzo wyrozumiali w stosunku do mojej indolencji, jeżeli chodzi o elektroniczne możliwości, a mimo to we mnie wierzą, a po drugie za to, że też będą mi służyli radą. Więc teraz możecie już zajrzeć do opisu, żeby zobaczyć, co możecie zyskać, a ja powiem, od czego zaczynamy. Bo jak już gadam tak bez sensu, to odhaczmy wszystko za jednym podejściem. Więc uwaga. To jest urządzenie, na którym się robi torty. Ale ja wykorzystałem to jako Lazy Susan. To znaczy, muszę dokręcić śrubki, właśnie takie jest dosyć proste. To znaczy, kiedy widzieliście w tym pierwszym filmie z Botlandem ujęcia na komponenty, które wykonywały takie rotacje, to na sliderze kamerą dojeżdżałem, a ręką próbowałem obracać. Jednocześnie liczyłem na to, że ostrość się nie rozjedzie, czasami ostrość ustawiałem manualnie. W każdym razie Lazy Susan jest bardzo przydatna, żeby pokazywać właśnie takie drobne elementy, albo nie wiem, jakbym chciał wyeksponować tę przepiękną lutownicę precyzyjną, to można by postawić to na taki właśnie platformę obrotową, zacząć obracać i kamera mogłaby tutaj wykonywać jakiś inny ruch, więc to jest takie bardzo duże filmowe udziwnienie. I teraz Najgorszym elementem, najbardziej wadliwym elementem tego całego układu jestem oczywiście ja, bo chcąc skoordynować jakikolwiek ruch kamery z ruchem Lazy Susan, bo tak się mówi o takich platformach, no to nie jest łatwe, zwłaszcza jeżeli to się może rozdygotać po kilku obrotach. Więc moje marzenie to jest zbudować taki talerz obrotowy, taką platformę obrotową, ale od początku. Samodzielnie, tak żeby mógł ją napędzać silnik krokowy. I od tego będę zaczynał. To będzie kilka pierwszych odcinków, właśnie to U S B C tutaj lutowane jest z nadzieją, że uda mi się zrobić takie kompaktowe zasilanie. I teraz, czy mi się uda? Nie jestem w stanie zagwarantować, ale pokażę Wam, jak próbuję. I może w ten sposób też Wy zechcecie się czegoś nowego nauczyć. Może niekoniecznie elektroniki, ale czegoś nowego. I teraz ważna kwestia. A zrobiłem sobie listę. Zrobiłem sobie listę, co taki projekt będzie musiał robić. Jest to, co musi robić, żeby uznać, że nauczyłem się albo zrobiłem. To, co fajnie by było, gdyby robił, czyli to są takie cechy bonusowe i takie cechy mega ultimatywne, które raczej w sferze marzeń póki co funkcjonują, ale kto wie, czy nie wiem, za dwa miesiące, jak będziemy to kończyć, czy za pół roku, jak <laughs> będziemy to kończyć, one nie będą w moim zasięgu. W tym momencie nie wyobrażam sobie, żeby były w moim zasięgu, więc uznam, że Lazy Susan, moja Lazy Susan działać będzie, czyli ten projekt będzie można odhaczyć jako udany, jeżeli będzie się obracała, w sensie bez udziału mojej ręki, będzie można regulować szybkość i kierunek tego obrotu i y, będzie w miarę mobilna, to znaczy nie trzeba będzie jej składać za każdym razem od zera, jeżeli będę chciał postawić tutaj, żeby coś nagrać, y, na jednym stole, na drugim stole, wynieść gdzieś, żeby coś nagrać. To są cechy minimum. Jeżeli to będzie zrobione, to uznam, że to jest sukces. Fajnie by było, gdyby e, miała na przykład ładowanie, akumulator przenośny i mogła być zasilana przez U S B C, czyli żeby nie trzeba było mieć specjalnych przewodów, tylko żeby można było uniwersalnie zasilać. Właśnie dlatego e, mamy tutaj ten komponencik, z którym się będę dosłownie za chwilę e, mierzył. I e, ja w swoich animacjach zawsze mam takie efekty dohamowywania i powolnego rozpędzania się, czyli to nie jest tak, że rusza i stała prędkość, więc będę chciał być może gdzieś tam w warstwie programowej uwzględnić to, żeby był też przycisk do powolnego hamowania albo powolnego startowania takiej platformy, żeby było takie właśnie wyhamowanie albo powolny start, co też dobrze wygląda. No i te rzeczy mega, które chciałbym, żeby tu się udało, jeżeli no nie wiadomo, co się stanie z moimi umiejętnościami, nagle będę miał, okaże się talentem, to gdyby dało się tym bezprzewodowo sterować, czyli jakiś moduł Wi-Fi, Bluetooth, e, potem do tego dołączyć, żeby być może napisać jakąś prostą aplikację i, i łączyć się z tym sprzętem i na przykład programować różne tryby, I jeżeli to będzie w miarę kompaktowe, na tyle, żeby na przykład ten talerz można było zdjąć, a samo urządzenie mieściło się, nie wiem, do plecaka i można je było zabrać, nie wiem, do laboratorium. A co? Marzyć można, to, to też byłoby super. I tam to na przykład złożyć i zastosować. Więc moi drodzy, tak wygląda pierwszy projekt. Sam zamysł serii mam nadzieję, że przedstawiłem. Pogadałem strasznie długo, jak to zwykle mam w zwyczaju i jeżeli zobaczycie w przyszłości tę serię Dawid do roboty czy do roboty, to zajrzyjcie do pierwszej linii opisu, bo tam z Botlandem zawsze będziemy mieli jakiś kod, który albo będzie na komponenty, albo na dostawy, albo na coś innego i one się będą zmieniać. Więc teraz nie chcę Wam mówić, po prostu, żeby to się nie przedawniło. Zawsze aktualne znajdziecie w opisie. No. Ja tak mam, że ja się muszę trochę wyspowiadać ze swojego pomysłu, dlaczego film będzie trochę inny niż zwykle, więc tutaj będzie seria trochę inna niż zwykle, a trochę taka jak zwykle. Mam nadzieję, że Wam się będzie podobało, że będziecie ze mną budować, że hashtag na Instagramie Dawid do roboty będzie funkcjonował, że jak będziecie mieli jakieś rady, to mnie pooznaczacie w swoich postach, żebym mógł zobaczyć, co zrobiłem źle, co mogłem zrobić lepiej. E, więc e, no, może to będzie też miejsce, gdzie ci, którzy są bardziej zaawansowani albo wręcz zaawansowani, nie będą e, cały czas tylko złorzeczyć na amatora. Nie róbmy z tego forum elektrody. Moi drodzy, dziękuję pięknie za uwagę i do zobaczenia, do usłyszenia.